System utrzymywania pasa ruchu wykorzystuje dane z kamery umieszczonej na przedniej szybie w celu korekty toru jazdy w przypadku nieumyślnego przekroczenia linii ciągłej lub przerywanej. Gdy system utrzymywania pasa ruchu jest włączony, lewe i prawe linie są wyświetlone na tablicy wskaźników w kolorze szarym oraz świeci się lampka kontrolna. Jeżeli kamera nie wykryje linii ciągłej ani przerywanej, lampka kontrolna i linie na tablicy wskaźników są wyszarzone. Po wykryciu linii lampka kontrolna i linie mają kolor biały. Jeżeli kamera wykryje tylko jedną linię, zostaje ona wyświetlona na biało na tablicy wskaźników.
Wykrywanie działa podczas jazdy z prędkościami od 65 do 180 km na godzinę.
Jeżeli pojazd jest bliski niezamierzonego przekroczenia linii lub znajdzie się blisko pobocza bez żadnych wskazań, kamera wykrywa zagrożenie i włącza system, który skręca kierownicę i koryguje tor jazdy. Lampka kontrolna na tablicy wskaźników i linia zmieniają kolor na żółty w celu ostrzeżenia. Jeżeli mimo skorygowania toru jazdy system utrzymywania pasa ruchu nie może uniknąć zagrożenia, lampka kontrolna i przekroczona linia wyświetlane na tablicy wskaźników zmienią kolor na czerwony. System powoduje również wibrowanie kierownicy, sugerując w ten sposób, że kierowca powinien z powrotem przejąć kontrolę nad pojazdem. Jeżeli system utrzymywania pasa ruchu jest włączony i wykryje, że dłonie kierowcy nie spoczywają na kierownicy lub kierownica nie została poruszona, lampka kontrolna na tablicy wskaźników zmieni kolor na pomarańczowy i wyświetli się komunikat „Utrzymuj kontrolę” z towarzyszącą temu aktywacją sygnału dźwiękowego. Aby włączyć system utrzymywania pasa ruchu, najpierw na ekranie centralnym OpenR-Link należy ustawić funkcję utrzymywania pojazdu na pasie ruchu. Przejdź do sekcji Pojazd i wybierz systemy wspomagające kierowcę. A następnie wybierz system utrzymywania pasa ruchu. Wybierz system utrzymywania pasa ruchu. Aby aktywować funkcję, naciśnij ten przycisk. Na tablicy wskaźników pojawi się komunikat „System utrzymywania na pasie włączony”, a także włączy się lampka kontrolna i kontrolka ostrzegawcza zintegrowana w przełączniku w celu potwierdzenia aktywacji tej funkcji. Gdy system utrzymywania pasa ruchu jest włączony, ostrzeżenie o zjeżdżaniu z pasa ruchu jest automatycznie włączone, nawet jeżeli nie jest wybrane na ekranie multimediów.
Jeżeli w systemie multimediów w menu Utrzymywanie na pasie ruchu nie wybrano żadnej funkcji, na tablicy wskaźników po naciśnięciu tego przycisku pojawi się komunikat System utrzymywania pasa ruchu nie jest skonfigurowany, a kontrolka ostrzegawcza zintegrowana w przełączniku pozostanie zgaszona. Aby wyłączyć ten system wspomagający, naciśnij przycisk ponownie, aż pojawi się komunikat System utrzymujący pojazd na wybranym pasie ruchu wyłączony. Lampka ostrzegawcza w przełączniku zgaśnie, a lampka ostrzegawcza i linie znikną z tablicy wskaźników. Można go także odznaczyć z poziomu ekranu systemu multimediów. Dla wygody użytkownika istnieje możliwość dostosowywania niektórych parametrów, takich jak intensywność drgań kierownicy oraz czułość wykrywania linii. Naciśnij w menu systemu utrzymywania pasa ruchu przycisk Ostrzeżenie o zjeżdżaniu. Dostępne są trzy ustawienia czułości. Wcześnie, standard i późno. Przy ustawieniu poziomu czułości na późno linie będą wykrywane dopiero po przekroczeniu. Przy ustawieniu standard podczas zbliżania się do linii wydawane będzie ostrzeżenie. Ustawienie wcześnie powoduje ostrzeżenie po zbliżeniu się do linii. Można także wybrać jeden z trzech poziomów intensywności wibracji ostrzegawczych. Pamiętaj, że po każdym uruchomieniu silnika funkcja utrzymywania pasa ruchu ma ustawienia z chwili wyłączenia silnika. Jeżeli podczas wyłączania silnika układ był włączony, w trakcie kolejnego rozruchu również będzie aktywny. W celu zapewnienia właściwego działania systemu utrzymywania pasa ruchu należy utrzymywać kamerę oraz przednią szybę w czystości i w dobrym stanie. Funkcja może być czasowo niedostępna w niektórych przypadkach, takich jak słaba widoczność lub występowanie ostrych zakrętów. W takim przypadku linie i kontrolka są szare. System utrzymywania pasa ruchu nie działa na biegu wstecznym. Funkcję należy wyłączyć przy wjeżdżaniu w obszar z nietypowymi oznaczeniami, np. do strefy robót drogowych. Jeżeli na tablicy wskaźników świeci się ta lampka kontrolna i wyświetla komunikat „Sprawdź przednią kamerę”, oznacza to usterkę wykrytą przez system utrzymywania pasa ruchu. W celu rozwiązania problemu skontaktuj się z przedstawicielem Renault. System utrzymywania pasa ruchu w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.